Siemano, ja jestem Lamianekk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, no nie było odcinka tutaj coś około dziesięciu dni, ale mamy wakacje, więc wracamy sobie na G cztery Skinsa. No i w sumie nie wiem, co ja tutaj bym chciał sobie pootwierać. Yy, nic nowego nie dodali z tego, co tutaj yy, spoglądałem sobie przed filmem. Yy, więc może spróbujemy sobie na sam początek dziesięć procent A W P Asiimov. Yy, razy trzy mamy trzy tysiące siedemset dwadzieścia dziewięć złotych z groszami. No i spróbujemy sobie z tego zrobić coś fajnego. Na dzień dobry niestety nie mamy żadnej A W P Asiimov, więc tą skrzyneczkę sobie zamkniemy. Na pewno bym chciał tą premium i seta, bo pamiętam, że to są jedne z pierwszych skrzyneczek, które tutaj otwierałem na stronie, jak zaczynałem współpracę. No i sprawdźmy sobie, pięćdziesiąt tysięcy otwarć już niedługo na skrzyneczce premium, Dead by Kitty. Może być to drogie. No jest drogie, ale niewystarczająco, żeby zwrócić dwa skiny, które nie dały nam profitu. Lecimy sobie skrzyneczką set, tutaj dwadzieścia pięć tysięcy otwarć prawie, no też ładnie poszła w górę. I widzicie, co mamy, Case Hardened A K czterdzieści siedem w stanie Field Tested, co daje nam pięćset siedemnaście złotych zysku. No bardzo ładnie, spróbujemy sobie teraz yy, hmm, dziesięć procent luksury może, spróbujemy sobie ogólnie na końcu spróbujemy sobie jakiś yy, upgrade albo nie, upgrade czy kontrakt, nie wiem, wydaje mi się, że jednak może kontrakt na jakiegoś yy, drugiego skina, ze wszystkiego w sumie zrobimy i spróbujemy coś ciekawego dropnąć. Yy, Luxury Knife teraz, mamy dwa tysiące siedemset, dobra, to jak razy dwa otworzymy. Yy, nic się nie powinno stać, no a możemy jedynie stracić. czterysta sześćdziesiąt pięć na minus. Yy, co by tutaj jeszcze... To jest taka droga skrzyneczka, która mnie też yy, no zastanawia, czy ona mi odda. czterysta pięćdziesiąt. Yy, sprawdźmy, co my tu mamy. Jest M cztery A jeden S ma, M cztery A jeden S Masterpiece. Yy, no i mamy aby siedem złotych straty, więc wydaje mi się, że mogę jeszcze raz to otworzyć. Yy, sprawdźmy, co tym razem nam wyleci. Mm. Okej, skaucik za osiemset złotych. Wow. Musiałem przemyśleć, bo mi się pomyliło z tym Iron Goldem, czy Iron... Z żelastwem mi się pomyliło, nie pamiętam, jak to było po angielsku. Ale dobra, może być. Weźmy sobie może... Nie no, to jest nie, bez sensu. Weźmiemy sobie od tych y, max, weźmiemy sobie może tego noża. I spróbujemy sobie na jakiś tysiąc ulepszyć. Okej, rękawice mogą być. Zrobimy sobie taką miskę. I to sobie siedzi, bardzo dobrze. Jeszcze z dwa upgrade'y spróbujemy. Na przykład może to i ten nóż. Tym razem trochę mniej procent sobie weźmiemy. trzydzieści dwa procent to wydaje mi się, że tutaj tak po lewo siądzie.
No nie, no po prawo by siadło, dobra, więc to niestety sobie przegrywamy. Mm, weźmiemy sobie te trzy skinki, o, taki flipik Fate, a teraz zostawię sobie normalnie, proszę. No niestety, dobra. Yy, otworzyłem sobie jeszcze coś za dwieście dwadzieścia osiem złotych. A tym czymś może być skrzyneczka A W P w sumie, bo tutaj też fajnie leciało z tego co pamiętam, nie chcę pominąć animacji, tylko chcę cztery sztuki tej A W P-ki. I sprawdźmy, co tutaj nam wyleci dobrego. Mm, Wormgod, Wormgod, Phobos i Safari Mesh to niestety nie jest na plus, siedemdziesiąt trzy złote straty. Próbujemy po raz kolejny i sprawdźmy, co tym razem tutaj nam wyleci. A W P Mortis może być w sumie. No dobra, jednak nie może być. Eee, czterdzieści osiem złotych to jeszcze czerwoną skrzyneczkę sobie otworzymy. Wiem, że miałem otwierać skrzyneczki eventowe, ale na to jeszcze nadejdzie czas. O ile zdążę nagrać kolejny odcinek, zanim event się... No, blisko Dragon Lora, zanim event się skończy. A więc dobra, idziemy sobie na kontrakcik i dodajemy wszystko do kontraktu. Yy, I sprawdźmy sobie, co nam wyleci ostatecznie. No, przegraliśmy jakieś tysiąc złotych na upgraderze, z tego co mi się wydaje. Więc za dużo nie wrzucimy do kontraktu, chociaż miałem dwa siedemset czy trzy siedemset, nie pamiętam, chyba dwa siedemset. Ale dobra, wrzucamy sobie ile? trzy dwieście. No i ten karambit to jest y, Blue Steel za dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa złote. No, nie jestem zadowolony z tego, co nam zostało tutaj na końcu odcinka. No, sprzedam to sobie. Chyba trzy siedemset jednak miałem, bo mało mi się wydaje, to dwa siedemset. Y, Sprzedam to sobie, no i otworzymy sobie na sam koniec Luxury Knife'y. Tylko że na trzy mnie nie stać, to otworzymy sobie zwykłe knife'y. I tym oto zakończymy dzisiejszy odcinek. E, sprawdźmy, cztery sobie otworzymy, a później do tego dorzucimy jeszcze jedną skrzyneczkę. I co nam tutaj wylatuje ciekawego? Fatalnie nam leci. Dobra, dorzucimy. A nie, dobra, jest plusik dwadzieścia dwa złote. Cyk i cyk. Sprawdźmy, co tutaj mamy. I Good Knife Tiger Tooth. Okej, dobra, szybki kontrakcik. I ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek już niedługo. Ten nóż motylkowy śnieć trafia do mojego ekwipunku. No i do usłyszenia wkrótce. Siemano!